Sajmon, chodź tu szybko, bo zaraz nam samolot odleci.
Jadę Jerry busem.
O, dobra, chyba wreszcie jesteśmy na miejscu. Ej, ale ten samolot ładnie wygląda, jest naprawdę ogromny. Tylko proszę cię, Sajmon, nie korzystaj tym razem od razu z toalety, bo znowu będzie śmierdziało w całym samolocie tylko przez ciebie.
O, Jerry, wiesz, to jest taki problem jeden.
Jaki znowu problem?
Ale ty muszę, gdzie jest kibelek?
Ej, poczekaj, bo nam odlatuje właśnie samolot. Ej, możemy sobie chyba na to wszystko spojrzeć, ale słuchajcie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, bo dzisiaj polecimy sobie na wycieczkę samolotem. Tylko że, no oczywiście Sajmon musiał znowu sobie pójść do kibelka, nie wiem w sumie po co. W którym ty znowu jesteś? Nie, dobra, o, prze przepraszam, Sajmon, nie chciałem tam wchodzić. Ej, ten samolot jest w ogóle ogromny, serio, chyba nigdy nie byłem w tak dużym samolocie. Jestem w ogóle ciekawy, czy na przykład mamy jeszcze jakieś piętro wyżej. Dobra, to możemy sobie otworzyć. Wow, ej, to są jakieś sejfy, Sajmon, co robią sejfy w samolocie? I to w ogóle tak niezabezpieczone niczym. Chodź tu do mnie szybko!
Już, Jerry, wiesz co, czego, bo wyławiam coś.
A, wyławiasz coś z toalety? Dobra, nie mam pojęcia, co ty możesz wyławiać z toalety, ale tak, życzę ci powodzonka. Dobra, czy ten samolot nam wreszcie jakoś odlatuje, czy coś? Nie, póki co to on chyba sobie tylko skręca, ale zaraz nam pewnie jakiś odleci. Nawet nie wiem, gdzie my lecimy, sam w sumie kupował te bilety. Wiem tylko, że na jakąś wycieczkę. Wow, ej, tu możemy sobie jedzenie zrobić. Ej, ja bym sobie jakiegoś burgerka zrobił. Jakbym zrobił burgerka, to było na pewno mega dobre. Ej, możemy być pilotem jeszcze na przykład. To jest klasa dla V I P ów. Nie wiem, czemu ja tu mogę do środka wejść.
Uuu, Jerry, gdzie jesteś?
Co ty zrobiłeś właśnie? Skąd ty to wziąłeś?
Kulkę wyłowiłem, w toalecie była.
Jaką kulkę? Co? Ej, dobra, nie mam pojęcia, skąd ty bierzesz takie rzeczy, ale fajnie, Sajmon, no. Ja bym tylko chciał jeszcze zostać pilotem. Możemy tutaj wejść, proszę, możemy? Jest, ej, możemy być pilotem samolotu, co tu się stało? Tylko minus jest taki, że ja raczej nie potrafię za bardzo sterować samolotem. Może sobie tu usiądę, mogę sobie spojrzeć przez okno. Sajmon, ej, ty chyba potrafisz samolotem latać, co nie?
O, no Jerry, wiesz co, to jest najlepszy. Mów mi Simon Pilotmicz, to jest moje drugie imię.
Okej, a możesz tu wreszcie do mnie przyjść? Chodź tu teraz do mnie, bo ty łazisz po tym całym samolocie. Tam z tyłu są sejfy, te sejfy będziemy musieli sobie potem jakoś otworzyć, bo nie mam pojęcia, co w nich jest, ale mogą być tam Robux na przykład. Chodź tu do góry, szybko, ale ty w ogóle możesz tutaj wejść? Weź spróbuj tutaj wejść do środka.
Yy, Pewnie, Jerry, że mogę wejść, tylko czekaj, chyba klucza zapomniałem, tak.
A, nie możesz, a ja mogę, dobra, możesz sobie kluczyk skądś tam wziąć. Ej, czemu ten samolot? Kiedy my wreszcie wystartujemy? Dobra, my musimy wystartować, bo inaczej tu nikt stąd nie wystartujemy. Ej, chyba wreszcie startujemy, dobra, poklikałem tu jakieś przyciski, raczej będziemy... Tak, udało mi się wylecieć w powietrze, co się dzieje teraz?
Ej, ty, ty nie umiesz latać!
Jak ja nie umiem latać, Sajmon, spokojnie.
No co ty robisz?
Ale wystarczy, włączymy autopilota. Ej, przedtem tutaj siedział na fotelu i znowu gdzieś zniknął. Mogę wiedzieć, co ty robisz w tym samolocie?
Jerry, wiesz co, bo moja klasa jest zablokowana.
A twoja? A to jest moja. Czemu ja tu nie mogę? Ej, mogę tutaj wejść, dobra, Sajmon, weź się odsuń, tak? To jest klasa dla V I P ów tylko.
No co, Jerry, otwieraj to!
Ja sobie, ja sobie teraz tutaj usiądę, o, na moim siedzeniu będziemy sobie oglądać T V menu. Dobra, w sumie to nie ma nic ciekawego do oglądania. Ej, bo ja ci miałem te sejfy przecież pokazać, chodź za mną szybko. Ty masz jakiś... Ej, umie...
Tak, no, no.
no może na przykład ta twoja bila otworzy nam te sejfy? To w sumie było dosyć spoko, co? Czy, czy nie dasz rady?
Tak, tak, wiesz, Jerry to jest bardzo mocno bila, bila mocy.
O, dobra, bardzo spoko. Ej, my jesteśmy już bardzo wysoko, czy nie? Bo ja nawet nie wiem, czekaj, musiałem sobie spojrzeć też przez tą szybkę. No jesteśmy już bardzo wysoko ogólnie, więc to mi się podoba, ale musimy sobie pójść teraz troszkę do tyłu. Zobacz, Sajmon, to trzeba jakoś tworzyć teraz, tylko że ja serio nie wiem jak.
Jak tam wejść nie można, czyli to co mam otworzyć?
Ej, ty, ty nigdzie wchodzić nie możesz. Dobra, przecież ja jestem kapitanem tego statku, nie, pilotem, pilotem chciałem powiedzieć, nie kapitanem, kapitanem. Czemu ja powiedziałem statku w ogóle? Przecież my latamy samolotem. Dobra, nieważne, w Wszyscy wiecie, o co chodzi. Wow, ej, Sajmon, tu jest papier. Czemu tu jest papier? Tu jest w ogóle...
Jerry, a później zostawiłem.
Ej, tu jest w ogóle pokazane, jak powinno siedzieć na toalecie. To jest chyba dla Simona, bo Sajmon tak sobie dziwnie czasami raczej woli usiąść, tak mi się wydaje. No ale dobra, pójdźmy sobie jeszcze do kuchni. Sajmon, do kuchni to ty musisz wejść, serio, ty wiesz, czemu musisz wejść do kuchni, co nie? Gdzie ty teraz jesteś?
Tak, tak, wiesz co, Jerry, bo ja bardzo lubię jeść i wyglądam na kogoś, kto lubi jeść.
Chodź, chodź tu szybko. Tak, do kuchni musisz wejść, proszę powiedz, że możesz wejść. Nie, no nigdzie nie może wejść.
Jerry, Jerry, dlaczego, Jerry?
Dobra, ale powiem ci, że ja bym zrobił coś dobrego do jedzenia, tylko że w tym samolocie do jedzenia chyba nic w ogóle nie ma z tego, co mi się wydaje. Dobra, to może ja na razie pójdę troszkę sterować tym naszym samolotem, bo nie chciałbym, żebyśmy się przypadkiem gdzieś rozbili. Wchodzimy tutaj do środka i co my tutaj mamy? Siadamy sobie. Wow! Ej, jesteśmy na razie bardzo wysoko i my cały czas lecimy w górę, z tego, co mi się wydaje. Wow, mogę coś napisać nawet. Ej, Sajmon, mi się wydaje, czy przed chwilą były jakieś lekkie turbulencje? Co się dzieje z samolotem? Halo?
Tak, tak, wiesz co, Jerry, na spokojnie, ale mam lepszą rzecz, co, co można znaleźć.
Wow, ale to są widoki. Lepszą rzecz? Co ty? Może znowu coś zdobyłeś fajnego, co?
E, tak, wiesz co, Jerry, patrz na niebo teraz w tym momencie.
Na niebo? Wiesz co, trudno mi jest patrzeć na niebo. Dobra, mogę sobie na przykład podejść do szybki i spojrzeć tutaj. No, no nic się chyba nie dzieje, co?
Uwaga i czekaj, teraz kupuję coś za piętnaście robuxów i patrz na to, co się teraz stanie.
Za piętnaście robuxów? Dobra, czekajcie, co on teraz robi? No patrzę, Sajmon, co się dzieje?
Jerry, zmieniło się coś u ciebie?
Nie no, nic się nie zmieniło, a co się u ciebie zmieniło?
Jaki skam, mam wszystko czerwone teraz, co jest?
Co ty gadasz teraz? Ej, ty sobie popsułeś normalnie widok na wszystko. Ej, mogę otworzyć drzwi? Nie, drzwi są zablokowane, czyli drzwi sobie niestety nie otworzymy. Ej, w ogóle gdzie my lecimy? Bo ty kupowałeś bilety dokądś, nie? I, i dokąd są te bilety?
A wiesz, że na szczęście jedziemy do Guacamulacante.
Jakie guacamole? Co dobra, nawet nie chcę słyszeć więcej tej nazwy, bo ona mi się strasznie źle kojarzy z guacamole. No wiecie, o co chodzi z guacamole, nie? Co to tutaj jest? Czemu tu na środku stoi to z jedzeniem? Ej, mogę na przykład sobie to...
Uuu, jedzenie na szczęście, Jezu.
Ej, co to jest? To kosztuje dwieście dwadzieścia dziewięć robuxów! Ej, Sajmon, chyba się nie najemy, bo to jest...
To kosztuje dwieście dwadzieścia dziewięć robuxów.
No to kosztuje dwieście dwadzieścia dziewięć robuxów, tylko że drogie strasznie, co nie? Ej, proszę cię, ale nie mów, że ty mi to kupisz, Sajmon.
E, ej, Jerry, to jest stewardessa jakaś, mogę być stewardessą.
Co może być? Ej, dobra, weź tym poruszaj teraz. Ej, co jest? Ja mogę sobie coś wziąć. Wow, ej, co się stało? Sajmon, coś uderzyło właśnie. Dobra.
Nie wiem, Jerry, kupiłem to za dwieście robuxów, ej, mogę iść do kuchni, ej.
Weź to...
E,
Możesz do kuchni? Serio? Wow, ej, dobra, Sajmon, to ty możesz nam teraz jakieś dobre jedzonko zrobić, tylko nie wiem, co się stało przed chwilą z samolotem.
Jerry, ja mam pytanie, właśnie, co się z tym dzieje?
No właśnie nie wiem, poczekaj, ja muszę przez okno spojrzeć, bo nie wiem, czy tam się coś pali. Nie, tu jest wszystko w porządku, spojrzę jeszcze może na drugie skrzydełko, ale na drugim skrzydełku spadamy.
Jerry, czy my nie spadamy?
Ej, my faktycznie spadamy w dół, poczekaj, muszę sterować samolotem szybko. Co się dzieje? Ej, dlaczego my spadamy? Co się teraz stało? Dobra, czekaj, może ja bym chciał trochę oddalić ekran, bo nie wiem, co się dzieje z samolotem, ale chyba wszystko jest w porządku. Nie, Sajmon, wiesz co? Mi się wydaje, że my po prostu lądujemy i tyle, nic złego się przecież nie dzieje. Nic nawet się nigdzie nie pali, ani nic nie jest raczej złego, no zobacz, że wszystko jest w porządku przecież. Sajmon, co ty robisz w tej kuchni, że tak się trzęsie ten cały samolot?
O, Jerry, wiesz co, pięć ton kurczaka wrzucam.
Jakie pięć ton kurczaka? Przecież tyle to my na ten samolot nie mogliśmy wziąć. Ogólnie to już chyba wszystko się unormowało, tylko strasznie się trzęsie ten samolot cały. Ej, serio nie wiem, o co tutaj chodzi. No, mieliśmy pojechać do tej łaka coś tam, nawet nie wiem o co... Ej, czy my się właśnie pochylamy? Ej, my się pochylamy, Sajmon, co to teraz jest? Ej, dobra, mogę... Wiesz co?
Jerry, zjadłem za dużo kurczaka i się przechylał samolot pode mną.
Ej, o... O, ogólnie, poczekaj, ja ci powiem tak, Jak, jakbyśmy musieli skakać z samolotu, to ja mam spadochron, ale jeden tylko niestety, więc nie wiem, co ty byś zrobił. Dasz radę sobie, Sajmon, coś ogarnąć? Nie wiem, jakąś paralot...
Tak, wiesz co, czyli papier toaletowy.
A papier, no właśnie, masz papier toaletowy, to możesz z papierem toaletowym sobie wyskoczyć. Drzwi są cały czas zablokowane, więc nigdzie chyba nie musimy wyskakiwać. Ale nie wiem, co się dzieje, serio, cały czas nam się tylko trzęsie samolot i poza tym to wszystko jest w porządku. Mogę, ej, w ogóle co możemy zrobić w toalecie? Wow, ej, mogę sobie papier na przykład zabrać? Sajmon!
Naprawdę, Jerry, przecież to jest moja toaleta, wyjdź stąd.
A twoja, przepraszam cię, zapomniałem, że w samolocie jest piętnaście toalet i wszystkie są twoje, ale dobra, nieważne, ty tu można jedz...
Nie, Jerry, tamta też jest moja, no co ty robisz?
Jaka twoja? Dobra, to ja nie muszę, ja poczekam, aż wylądujemy gdzieś wtedy sobie. Nieważne, wiesz co chodzi. Co się znowu dzieje? I Sajmon, czemu się tak obniżamy teraz? Weź to jedzenie ode mnie, ja nie chcę nic jeść przecież.
O, Jerry, bo ci mówię, przyciągam samolot.
Czekaj, po, poczekaj, poczekaj, na drzwiach jest napisane, że za jakieś dwie minuty będziemy mogli otworzyć. Czy będziemy musieli skakać z samolotu, czy o co tu chodzi? Nie, przecież ja nie chcę nigdzie skakać. Dobra, nie, ja muszę to jeszcze jakoś uratować. Muszę teraz wrócić, jakoś odratować ten nasz cały samolot. Sajmon, może mi pomógł trochę, weź to jedzenie ode mnie, nie chcę żadnego jedzenia przecież.
Jerry, ja pojadłem strasznie.
O, jak my szybko spadamy w dół teraz. Ej, mega szybko spadamy w dół, serio, ten samolot się zaraz normalnie cały pochyli. Daj mi ten spadochron, nie mogę wziąć spadochronu. Dobra, ale spokojnie, później go sobie weźmiemy. Ja na razie muszę sobie tutaj usiąść. Co się teraz dzieje? Zobaczcie, jak ten samolot jest pochylony. Ale okej, mogę sobie coś, coś kliknąć, jakieś ogłoszenie czy coś wysłać. Blokada, dobra, nie wiem, zaraz to ogarnę.
Ej, Jerry, a czemu grilla robisz na skrzydle?
Jakiego grilla znowu? O czym ty gadasz? Co się dzieje?
No, na, na, na silniku.
Czemu nam się palą dwa silniki? Ej, dobra, dwa silniki się palą, dwa jeszcze żyją. Nie jest aż tak źle, jak myślałem, ale ej, to, to jest zaraz koniec przecież. Co my jeszcze mamy teraz zrobić? Ej, tam mi się pokazują jakieś rzeczy. Dobra, muszę szybko pójść w tamtą stronę. Sajmon, pomóż mi! Czemu to jest poduszka? Ej, ja nie chcę poduszki żadnej.
O, Jerry, to moja szukaj, mógłbyś oddać?
E, dobra, we, masz, weź sobie tą poduszkę. Mi ona nie jest do niczego potrzebna, ale chyba nie mogę ci niestety oddać. Co to teraz jest? Ej, my musimy odblokować coś. Czemu ty mi toaletę zablokowałeś, Sajmon? No weź to odblokuj!
Ej, Jerry, a patrz, widziałeś, co zrobiłem z papierowego, papierowego toaletu papierowego?
A! Nie wiem, co zrobiłeś, ale mam łom. Dobra, ten łom na pewno nam się do czegoś przyda. Muszę...
To samolot, weź zamieni, patrz.
Jak samolot wersja mini? I co, będziesz może z tego skakać jeszcze? Dobra, szybko, chodźmy teraz tutaj. Co nam tu pokazuje? Mogę sobie to zasunąć? Zamknij. Dobra, nie wiem w sumie po co nam to, ale mam łom. Ej, mogę ci tym łomem na przykład uderzyć? Sajmon, chodź tu do mnie. A, łomem dostaniesz.
O, o, Jerry, i to podobno jest nieodpowiedzialny.
Nie, odpowiedzialny. Właśnie ja jestem przecież pilotem tego samolotu, ja nie mogę nikogo łomem bić, co ja w ogóle robię? Dobra, musimy sobie jeszcze szybko teraz jakoś zabrać spadochron. Sajmon ma tam jakąś lotę, więc raczej mu to powinno wystarczyć. Nie wiem w ogóle, gdzie zgubiłem moją poduszkę, ale to już nie jest takie ważne, co nie? Mogę ten spadochron wreszcie wziąć?
O, jaką fajną poduszkę znalazłem.
Jest! Mam! Mam wreszcie spadochron, dobra, wszystko jest w porządku. Teraz tylko tak, weźmy sobie jeszcze na chwilkę tutaj usiądźmy. Co się dzieje? Ej, jak my nisko już jesteśmy? Ej, wszystkie silniki nam się palą. Dobra, to jest już koniec naszego samolotu. Ja już nic więcej tutaj nie zrobię. Jesteśmy naprawdę bardzo nisko, więc zaraz będziemy musieli pewnie stąd skakać.
Hej, Jerry, let's go! I teraz ostateczny taniec. Mm, tak, myjemy.
Jaki ostateczny taniec? Otwieraj te drzwi, dobra, za dwadzieścia pięć sekund tworzą nam się drzwi. Ja już chyba nawet nie idę jako pilot.
Ej, Jerry, Jerry, czemu tak panikujesz?
Co? Jak pani... No bo zaraz nam się samolot rozbije, czego ty nie rozumiesz?
Jerry, czemu nam się samolot zaraz rozbije?
Masz!
Czego ty nie rozumiesz?
Chodź tu, ty nubku! A, po tobie już teraz! A, dobra, nie, nie będę go bić przecież, po co ja go w ogóle biję? Dobra, jestem ciekawy, za ile nam się te drzwi wreszcie otworzą? Szybko, dziesięć sekund. Okej, idę szybko do pilota jeszcze zobaczyć, czy wszystko tam jest w porządku. Muszę zobaczyć za oknem, co tutaj się dzieje. Dobra, jesteśmy na miejscu, wsiadamy tutaj i jak wygląda ten samolot? No nic, to już nic nie odratujmy. Ej, my się serio zaraz rozbijemy, jak my już nisko jesteśmy, dobra.
O, ostatnie chwile do Do toalety, let's go!
Nie. Przepraszam cię, samolocie, cały samolot straciłem, on tyle milionów robuxów kosztował. Naprawdę na ostatniej chwilę w tym samolocie do toalety. Dobra, ej, musimy to otworzyć, Sajmon. Dobra, wezmę nasz łom. A masz te drzwi. Wow, a co się stało teraz? Ej, nie, wypadłem z samolotu. Co się dzieje, Sajmon, pomóż mi! Ej, ty też wypadłeś!
Jerry, gdzie ja jestem?
Dobra, ja też nie wiem, gdzie ja jestem, ale wypadliśmy właśnie z samolotu. Ej, jak my szybko spadamy.
Ej, Jerry, czemu budynek spadł obok nas?
Wiesz co? Jaki budynek spadł obok nas? O czym ty gadasz? To jest samolot przecież. Dobra, Sajmon, ja odkładam ten łom i zaraz chyba odpalam mój spadochron. trzy, dwa, jeden, cyk! Mogę? Jest, jest, udało mi się. Mam spadochron. Ej, czemu ty masz jakąś lotnię? Co to ma być w ogóle? Ej.
A widzisz, Jerry, to jest właśnie słuszna rzecz, którą trzeba zrobić, jak jest się w toalecie.
Wow, co się stało? Zobacz, ten samolot on się cały rozbił. Dobra, nie, to jest straszne przecież, co tu się stało.
Ej, dobra, wiesz co, Jerry, na takim ognisku jeszcze nie byłem, wygrałeś.
Eee, ognisku? Ja nie chciałem żadnego ogniska robić, przecież my rozbiliśmy samolot za kilka milionów robuxów.
Ale najważniejsze to, że, że każdy żyje, to jest najważniejsze.
Tak, tak, zobacz, nawet kilka siedzeń przetrwało. Ej, musisz poszukać kibelek, jestem ciekawy, czy gdzieś kibelek jakiś przetrwał, ale w sumie to nie wiem, raczej mi się nie chce go szukać. No słuchajcie, niestety dzisiaj rozbiliśmy samolot, nie udało nam się go uratować. To, co tu się stało, to jest jakaś, jakaś lekka kraksa, Sajmon, co nie? To tak bym powiedział.
To się wyklepie, Jerry.
Tak, to się wyklepie, może jeszcze czegoś naprawimy, a wy zostawcie w tym momencie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem i widzimy się w kolejnych odcinkach. Narka wszystkim!